Mam jak najlepsze wspomnienia ze szkoły, powiem szczerze. Chodziłem do świetnych szkół od początku, do podstawowej szkoły w Niewiadowie. To była szkoła tysiąclecia. Mieliśmy obowiązkowe ubrania, czyli czarne takie z białymi kołnierzykami. Chodziło się praktycznie cały tydzień w tym jednym kostiumie, tylko się kołnierzyk wymieniało na czysty. Takie czasy, bo tam pralka działała raz na tydzień. Ale szkoła mi się kojarzy z poczuciem pewności, z poczuciem bezpieczeństwa, czego teraz w niektórych szkołach niestety brakuje, z poczuciem odpowiedzialności, no i przede wszystkim z poczuciem tego, że ja będę mądrzejszy. Bo teraz mamy takie wrażenie, znaczy mówię o młodzieży, że wszystko młodzież ma pod palcem, że sobie sprawdzi i się dowie. A nam kiedyś tłumaczono, że najlepiej mieć to wszystko w głowie, jak najwięcej. No i o to chodziło w szkole. Zresztą szkoła, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, nie była kiedyś dawno temu obowiązkowa. Do wiedzy ludzie się dobijali i chcieli ją posiąść. Troszkę mnie martwią te czasy, że mimo tego, że jest obowiązek oświatowy, no to ludzie nie garną się, młodzi ludzie nie garną się do tego, żeby wiedzieć, bo im się wydaje, że już wiedzą. To jest bardzo złudne. W takich czasach żyjemy, że nam się wydaje, że już wszystko wiemy. No nie.